Z Ewangelii według świętego Marka. Kiedy Jezus z uczniami dotarli do lądu, skręcili na Genezaret i tam przycumowali. Gdy wysiedli z łodzi, ci, którzy go rozpoznali, obiegli całą tamtejszą okolicę i zaczęto na noszach znosić chorych wszędzie tam, gdzie, jak słyszano, przebywa. Gdziekolwiek wchodził, do wsi, czy do miast, czy do osad, wszędzie kładli na placach chorych, a ci prosili go, aby mogli się dotknąć choćby z kraju jego płaszcza. Którzy zdołali się go dotknąć, byli uzdrawiani. To jest kolejny fragment, jeden z wielu fragmentów Ewangelii, którym opowiada o tym, że Pan Jezus bardzo dużo ludzi uzdrawiał, do tego stopnia, że można powiedzieć, że masowo uzdrawiał. I myślę, że naturalną rzeczą może być zadawać sobie pytanie, dlaczego dzisiaj tak się nie dzieje? Bo ja muszę powiedzieć, że no nigdy nie byłem świadkiem czegoś dokładnie takiego samego, o czym słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Słyszałem o wielu przypadkach cudownych uzdrowień, pewnie wszyscy słyszeliśmy, nawet znam osobiście takie osoby, co do których nie mam wątpliwości, że doznały cudownego uzdrowienia właśnie na skutek, tak można powiedzieć obrazowo, dotknięcia Pana Jezusa, w każdym razie za Jego sprawą, Jego mocą, za sprawą modlitwy po prostu do, do Niego, prośby skierowanej do Niego. I w związku z tym można by powiedzieć, że w liczbach takich bezwzględnych, no to pewnie też dzisiaj jest bardzo dużo, bardzo dużo uzdrowień, które co rusz gdzieś tam na świecie się dokonują, ale na pewno nie są to takie masowe właśnie uzdrowienia, o jakich słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Że gdzieś po prostu wszyscy, no, jakaś ogromna ilość ludzi zebrana w jednym miejscu, chorych nie, ludzi doznaje uzdrowienia.
I czy, czy to znaczy, że nie wiem, coś się popsuło, że Pan Jezus jakoś tak, nie wiem, zmienił strategię? No w pewnym sensie może tak, można by tak powiedzieć, ale to z góry był, moim zdaniem to było z góry wszystko tak zaplanowane, założone, że tak właśnie będzie. Kiedy Pan Jezus uzdrawiał tak wielu ludzi, na przykład tak jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, że gdziekolwiek wchodził do wsi czy do miast, to wszędzie uzdrawiał ludzi, których kładzono na placach, aby mogli go dotknąć i doznać uzdrowienia. Kiedy, kiedy Pan Jezus to robił, to nie obiecywał, że tak będzie już teraz zawsze. Raczej był to znak. Tak samo jak kiedy przemieniał, nie wiem, w Kanie Galilejskiej wodę w wino, no to nie, nie mówił i to było raczej pewnie dla jego uczniów też od razu oczywiste, że to nie oznacza, że teraz już wszędzie, jeżeli gdzieś na weselu zabraknie wina, no to wystarczy się pomodlić i Pan Jezus zamieni wodę w wino. I tego wina nie zabraknie. Wiem, że może to trochę nieadekwatne porównanie, no bo tutaj mamy do czynienia z chorymi, ale, ale również no nawet wtedy, kiedy Pan Jezus chodził po tym świecie, to, to nie uzdrawiał wszystkich, tylko właśnie tych, którym zdoła, którym udało się go dotknąć. No ale tak czy owak, te jednak masowe uzdrowienia, o których słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, były znakiem zapowiadającym coś, co, co teraz właśnie teraz się dzieje. A co się teraz dzieje? Teraz też dzieją się masowe uzdrowienia. I, i tutaj muszę powiedzieć, że, że nieraz byłem świadkiem właśnie, że, że wszyscy, nie, wielu ludzi będących w tym samym miejscu naraz doznawało bardzo radykalnego uzdrowienia. Tyle, że jest to uzdrowienie duchowe. Jest to uzdrowienie duchowe. I ono jest nieporównanie ważniejsze. Właśnie uzdrowienie naszego ducha jest nieporównanie ważniejsze niż uzdrowienie ciała. Dużo więcej w naszym życiu zależy od zdrowia naszej duszy niż od zdrowia naszego ciała.
Jest bowiem bardzo dużo ludzi zdrowych, naprawdę zdrowych, nic im nie dolega, a jednak są bardzo nieszczęśliwi. A jednocześnie jest bardzo dużo ludzi chorych, cierpiących, zmagających się z jakąś na przykład nieuleczalną chorobą, zmagających się z nią latami całymi, a jednak są szczęśliwi. Pomimo tego. I dlaczego? Dlatego, że oni są zdrowi duchowo, doznali jakiegoś może uzdrowienia duchowego. Dokonało się w nich coś niesamowicie ważnego, co spowodowało, że oni sobie z tą chorobą radzą. Nie w tym sensie, że ta choroba po prostu mija, tylko że, że potrafią być szczęśliwi, spełnieni pomimo tej choroby. I to się dzieje, takie jest moje doświadczenie, dzisiaj też na masową skalę u wszystkich, którzy, tak jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, którym udaje się dotknąć Pana Jezusa. Tylko że znów dzisiaj mówimy o dotknięciu duchowym. Mówimy o spotkaniu i dotknięciu, ale w modlitwie, znaczy w, w takim wewnętrznym właśnie kontakcie z Panem Jezusem, poprzez taki kontakt wewnętrzny, nie fizyczny, tylko wewnętrzny, duchowy. Ja nieraz doświadczyłem i, i myślę, że wielu z nas tu słuchających ten komentarz doświadczyło uzdrowienia właśnie, w jakiś sposób jakiegoś uleczenia właśnie na tej, na tej płaszczyźnie duchowej. Poprzez dotknięcie Pana Jezusa, poprzez to, że się jakoś z Nim spotkaliśmy, że Go doświadczyliśmy, właśnie Jego obecności właśnie, nie? Doświadczyliśmy Jego obecności. I to jest coś, co też nigdy nie wydarza się raz, czy rzadko, raczej nie wydarza się tylko raz w naszym życiu i, i nigdy nie jest tak, że kiedy doznajemy takiego dotknięcia duchowego Pana Jezusa, to uzdrawiane są od razu wszystkie nasze duchowe choroby. Ponieważ ta rzeczywistość duchowa jest dużo bardziej skomplikowana niż rzeczywistość fizyczna.
Ciało nie jest tak skomplikowane przy całej swojej złożoności, nie jest tak skomplikowane jak dusza ludzka. To kiedyś powiedział mi pewien człowiek, który najpierw chciał być księdzem, ale z tego zrezygnował już na początku seminarium i potem został lekarzem, neurochirurgiem, czyli leczył choroby bardzo takie skomplikowane. I on powiedział, że, że dla niego te studia medycyny były dużo łatwiejsze. Studiowanie medycyny, neurochirurgii było dużo łatwiejsze niż studiowanie teologii, filozofii, czyli tego wszystkiego, co mówi właśnie o duszy człowieka, o wnętrzu człowieka. Właśnie nasze wnętrze jest dużo bardziej skomplikowane, a jednocześnie, kiedy tam coś nie gra, to dużo bardziej cierpimy niż wtedy, kiedy coś nie gra fizycznie. Yy, oczywiście zdrowie fizyczne ma też ogromny wpływ na nasze życie duchowe, na stan naszego ducha. Też ma wpływ, ale, ale jednak jeżeli dokona się w nas jakaś przemiana, uzdrowienie właśnie duchowe, to, to nie jest w stanie nas jakby zniszczyć, unieszczęśliwić nawet najgorsza choroba. I dlatego Pan Jezus do nas przychodzi właśnie z tym właśnie uzdrowieniem duchowym, uzdrowieniem duszy, uzdrowieniem wewnętrznym. I to się naprawdę dzieje. Ale to się dzieje właśnie poprzez nasze spotkanie z Nim. Poprzez to, że, że my Go najpierw rozpoznajemy. To jest niesamowite, to mnie bardzo poruszyło, kiedy przeczytałem tę Ewangelię, przygotowując ten komentarz, że gdy wysiedli z łodzi, ci, którzy Go rozpoznali, obiegli całą tamtejszą okolicę. Właśnie tak ważne jest, żeby, żeby umieć rozpoznać Pana Jezusa. Żeby Go rozpoznać, to najpierw trzeba Go znać. Stąd właśnie tak ważny jest kontakt ze Słowem Bożym. W ten sposób poprzez kontakt ze Słowem Bożym poznajemy Pana Jezusa, a potem z łatwością Go rozpoznajemy. Rozpoznajemy, kiedy On przychodzi. A kiedy Go rozpoznajemy, to sami i potem też pomagamy innym spotkać się. Sami możemy się spotkać z Panem Jezusem i pomagamy w tym innym.
A to spotkanie z kolei prowadzi do wewnętrznego duchowego uzdrowienia, ponieważ tym, co, co leczy nas duchowo, wewnętrznie, to jest miłość, a Jezus jest jej uosobieniem.